Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy przez szybką poradę od Bubble o tym, jak robić data type, czyli nową tabelę w naszej bazie danych z poziomu workflow, a nie tak jak normalnie robiliśmy. Normalnie, jak chcesz zrobić sobie nową tabelę w bazie danych, to wchodzisz w zakładkę Data i klikasz tutaj New Type, na przykład, nie wiem, Products. OK, Create i później tutaj sobie dodajesz nowe pola. Name, typu text, OK, mamy. I tym sposobem możesz robić sobie nowe tabele i nowe kolumny w bazie danych w swojej aplikacji. Ale czasem jesteś sobie w workflow, to znaczy przypiąłeś sobie przycisk, na przykład przycisk, kliknąłeś w niego, wybrałeś, żeby robić workflow, jesteś tutaj i na przykład chcesz sobie zrobić nową rzecz, czyli data things, create a new thing, wpisać coś nowego do bazy danych i wpisujesz, się okazuje, że to, co chcesz tutaj wpisać, no niestety nie masz jeszcze tabeli w bazie danych, ale możesz to zrobić. Nie musisz wchodzić w zakładkę Data, tylko tutaj wystarczy sobie kliknąć Create a New Type i nazwać go sobie. Nie wiem, co chcesz zrobić, na przykład Projects. Chcesz projekty zrobić, więc klikasz projekt i ustawiasz sobie też pola. Nie ma takich pól, więc, bo to jest dopiero nowa tabela w bazie danych, więc ona nie będzie miała żadnych kolumn, oprócz tam tych oczywistych, tych automatycznych typu create, creation date, modification date, slug. Więc tutaj klikasz sobie znowu create a new field i będziesz dodawał nowe kolumny do swojej nowo powstałej tabelki, na przykład projekt, więc dajmy mu nazwę text. OK. Możesz dodać też kolejne rzeczy, czyli set another, znowu dodać nową kolumnę, co tam może być, members. I tutaj znowu wybrać sobie cokolwiek tutaj chcesz. Jak przejdziesz do swojej bazy danych, wejdziesz w zakładkę Data, zobacz, pojawiła się właśnie ta tabela. Nie musiałeś wchodzić tutaj wcześniej, żeby ją stworzyć. Stworzyłeś ją z poziomu workflow i ona ma już te wszystkie kolumny, które przed chwilą dodałeś, plus te oczywiście kolumny, które są automatycznie dodawane do każdej tabeli tworzonej w Bubble, czyli twórca takiego wpisu do tej tabeli, modification date, created date, no i slug. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!